Ja dzisiaj sobie robię kolczyk.
Polski mi zanika w tym kraju.
To jest mój pierwszy raz.
Jesteśmy właśnie w restauracji, w której jadło dwóch członków Seventeen, ale nie mamy wyboru.
Nie mamy wyboru.
To jest ten moment, kiedy ja zaczynam czuć ból.
Jebusejo, nie mam czasu.
Sytuacja wygląda tak.
Grawitacja działa.
Ta sytuacja jest jeszcze lepsza.
Ultimate Boss.
Coś mi nie pasowało.
Fuck.
Hej, witamy was na kanale An.
Baf.
Buffalo!
Wyszło prawie.
Mamy nowe przywitanie, właśnie ćwiczymy. Uwaga, trzy, cztery. Witamy was na kanale An.
Baf. Alo.
Jeszcze raz.
Na kanale An.
Baf.
Falo.
Hej, witamy was na kanale An.
Baf.
Alo.
To jest właściwie ostatni raz, kiedy użyjemy tego nowego przywitania, ponieważ,
Pierwszy i ostatni.
Tak.
ponieważ dzisiaj jest ostatni dzień Chrisa w Seulu i na kolejny taki cringe'owy wstęp będziecie musieli poczekać jeszcze kilka miesięcy, ponieważ Chris na pewno do nas wróci. Wieczorem jedziemy na lotnisko, a teraz chcielibyśmy jeszcze zwiedzić kilka rzeczy, a raczej załatwić kilka spraw albo zobaczyć kilka miejsc.
Tak.
Ale tak naprawdę żegnamy się z Chrisem od wczoraj i wczoraj nie nagrywaliśmy vloga, ponieważ wiedzieliśmy, że za dużo się do nagrania nie wydarzy, ale napisała do nas wczoraj nasza znajoma z Polski, czy nie pójdziemy z nią w jedno miejsce i to było, można powiedzieć, k-popowe miejsce, więc uznałyśmy, że weźmiemy kamerę i jak coś się będzie działo, to nagramy i nagrałyśmy, więc teraz macie kawałek naszego obiadu wczorajszego.
Tak. Nie pieprz pieprza wieprzem, bo przepieprzysz wieprza pieprzem.
Jesteśmy właśnie w restauracji, w której jadło dwóch członków Seventeen. Tutaj są zdjęcia Kupsa. Dokładnie siedział przy tym stoliku. Czekaliśmy na ten stolik czterdzieści pięć minut, żeby usiąść dokładnie w tym samym miejscu, w którym siedział S Coups. Spójrzcie na tę ścianę, na ten stolik. Mamy dokładnie to samo miejsce. Przyszliśmy tutaj z Zuzią, która jest największą fanką Seventeen, jaką znam. To jest nasz przewodnik po Seventeen. Ona powinna otworzyć własny tour dla karatów po Seulu. I tutaj jest nasz naczelny smażacz. Ogólnie, jak widzicie, już trochę zjedliśmy, zanim włączyłam aparat, ale muszę polecić wam to miejsce. Jedzenie tutaj jest naprawdę bardzo dobre. I mamy mnóstwo, mnóstwo przystawek. Zmieniliśmy stronę i teraz robimy zdjęcie na Jeonghana. Tutaj jest przykład. Tutaj jest set zdjęciowy i tak wygląda scena.
Tak o. O, no tak o. Dokładnie.
Druga inspiracja. Przestawiliśmy wszystko. Postawiliśmy kubek dosłownie prawie identycznie jak ma on. Próbujemy dalej.
Dobra, chyba to mamy.
Więc tak wyglądała nasza krótka przygoda z miejscem, w którym było Seventeen. A później Chris podjął bardzo ważną decyzję w swoim życiu. Już widzicie jej efekty tutaj.
Mały spoiler.
Myślę, że na zakończenie akurat mojej wizyty w Seulu przebicie uszu to była bardzo mądra decyzja. Będziecie widzieć dokładnie, co się tam działo, nie spoileruję. Ja dzisiaj sobie robię kolczyk i mam dylemat, bo w pierwszej, pierwszym miejscu, w którym byliśmy, gdzie miałem patrzone kolczyki, nie przebiłem uszu na te kolczyki. Więc weszliśmy do drugiego i teraz mam dylemat, bo jeśli są takie dwa, no to biorę te, a jeśli nie ma takich dwóch, no to biorę te. I mam małego stresa, jak słychać. <laughs>
<laughs> Chris się stresuje, w życiu tego nie widziałam jeszcze.
Same, to jest mi pierwszy raz tak.
Jak widać po jego uszach są nietknięte.
Czyste jeszcze.
Czyste jeszcze. Ja ogólnie chciałabym zrobić kolejną dziurkę i rozważam to. Strasznie mi się to spodobało, te kolczyki są w ogóle tutaj. Chociaż weszłam tutaj z zamysłem zrobienia industriala, ale oni oboje mnie powstrzymują. Ale jak zobaczyła Ante kolczyki, to wydaje mi się, że zmieniła zdanie.
Nie no, zdecydowanie ten. Gdzie jest drugi?
Tylko już tak, gdzie jest drugi? Chris wydaje mi się, że zaczyna e, reflektować swoje decyzje życiowe.
Tak dosyć bardzo.
Tak, zaczęła go... To jest moment na refleksję. Będzie super.
Będzie super. Wiem, że będzie super, bo mia, mi się już ten kolczyk marzy od paru ładnych lat. Tylko zawsze go ja mam, że robię coś złego.
W tym miejscu jest w ogóle tyle ładnych kolczyków, na przykład tutaj są konstelacje, wszystko jest takie ładne. Najbardziej mi się podobają te, szczególnie ten i ten. On wygląda tak, ale przez to, że te kolczyki są takie ładne, to naprawdę ja mam ochotę chyba zrobić wszystkie. Mam jeszcze trochę za mało dziurek w uszach, a za dużo kolczyków, które bym chciała mieć, więc wydaje mi się, że nie tylko Chris tutaj wyjdzie dzisiaj z nowym piercingiem.
Mi się na przykład podobają bardzo te zestawy i ogólnie prawdopodobnie to, to są wystawy tak, żeby wymieniać te kolczyki, ale ja bym chciała mieć coś takiego na uchu, tak z pięć. Od czerwonego przez pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, tak z pięć. Strasznie mi się to podoba. Tutaj są takie urocze w różnych miejscach, tutaj są takie zestawy fioletowe. Ogólnie bardzo dużo tego jest. To jest totalnie mój aesthetics, czyli wiśnie, motylki. I tak jak Karol, kupiłabym chyba pół sklepu, ale dopiero zrobiłam nowy kolczyk, więc nawet nie mam w tym momencie jak wymienić, bo te dziurki się jeszcze będą goić przez jakiś czas, więc jak już się zagoją, to myślę, że któryś z tych zestawów będzie mój.
Ludzie, dziwnie mi jest. Ja chcę Pepsi.
Ja chcę kolczyk jeszcze, stary!
Ogólnie powiem tak.
Bolało czy nie?
Myślałem, że będzie gorzej, chociaż w prawym uchu poczułem takie przebicie, że nadal je czuję. Dlatego chcę coli, bo normalnie czuję, że mi jest słabo. Ale powiem wam, ja już się zobaczyłem tam, nie mogłem się napatrzeć.
Weź się, oglądaj!
<laughs>
Chris aż usiadł z Pepsi.
Tak, mogę zademonstrować. Tak się stresowałem, że z pulsu sto siedemdziesiąt pięć, który miałem przed wejściem tutaj, zszedł, spadł mi do pięćdziesięciu.
Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba.
세 개, 세 개.
Ja myślę, że w pełnym outficie to będzie wyglądało zupełnie inaczej.
Karol weszła zrobić swój kolczyk. Mamy na nią podgląd. Karol właśnie została modelką na Instagram tego miejsca, do którego w sumie weszliśmy przez przypadek, zobaczyć, czy nie mają ładniejszych krzyżów. Krzyży? Krzyżów? Krzyży? Dla Chrisa. Polski mi zanika w tym kraju.
Ja już po. To była najbardziej spontaniczna decyzja w moim życiu.
Mi ten kolczyk przypomina różdżkę z Sailor Moon.
To jest ten moment, kiedy ja zaczynam czuć ból. I jest on przepotężny.
A po kolczykach przyszliśmy na cream soda. Próbujemy. Czy przyszliśmy tutaj tylko ze względu na comeback EXO? Jest to bardzo prawdopodobne. Zgadnijcie, kto ma numer sto dwadzieścia siedem. I zamówiliśmy dwie cream sody o smaku cytrynowym i jedną arbuzową.
Jest to dosłownie woda zrozrobiona z sokiem arbuzowym. I lodem. Dokładnie.
Dla mnie smakuje, przynajmniej ta wersja, po prostu jak lemoniada. Ale dobra.
Z lodem.
Mhm.
Waniliowym.
I to by było na tyle w sumie z naszego wczorajszego dnia. Później poszliśmy imprezować.
Imprezować.
A teraz przyszliśmy na Namsan Tower zamontować naszą kłódeczkę.
Tak.
Będziemy sprawdzać, czy ona tutaj jest co jakiś czas.
Tak.
Chcemy mieć własną, Best Friends Forever. Idziemy szukać kłódki, jest trzydzieści pięć stopni, więc życzcie nam powodzenia.
Tak.
Jeszcze czeka nas taka droga, jak to na Namsan Tower przystało. Taki mamy klimat.
Tak. To jest bibułek i chyba ręcznika się tu dzisiaj nie obejdzie.
Ale nie mamy wyboru.
Nie mamy wyboru.
W G S znaleźliśmy taki wybór kłódek. Jest taka różowa, jest czerwona, jest nawet taka kłódka z Kakao Friends.
I taka najzwyklejsza.
Ewentualnie jest jeszcze coś takiego.
Szukamy jeszcze innych sklepów z kłódkami, ale znaleźliśmy po drodze Starbucksa i patrzcie, ta kolekcja z Blackpink oczywiście jest sold out, ale znaleźliśmy czwarty kubek ze Starbucksa do naszej kolekcji. Tutaj było Busan. I Karol ma akurat odpakowany z wystawy, to wam pokażę.
Tak wygląda.
Piękny jest ten kubek.
Oczywiście Haeundae, Gwangalli Beach i Gamcheon Village.
I my już kupiliśmy ten kubek z Seulem, ten kubek z Jeju i ten kubek z Gyeongju. Busan idzie do naszej kolekcji. Jednak za bardzo nie ma dużego wyboru i nie ma tych sklepów, które były tutaj kiedyś, o których Chris mówił, że było ich dużo.
Tak.
Więc zdecydowaliśmy się na taką białą z czerwonym serduszkiem i ma marker w zestawie, więc jest super i zaraz idziemy ją zawiesić. Po wejściu do środka zauważyliśmy, że w sumie jest jeszcze trochę. Są takie w różnych kolorach, takie złote i takie czerwone. Tutaj są całe zestawy, ale chyba nasza podoba nam się najbardziej. Rozłożyliśmy się na ławce i uwaga, zrobiliśmy test. Każdy z nas napisał K plus A plus C, czyli Karol plus Ann plus Chris. I wybieramy teraz wersję i chyba wszyscy jesteśmy zgodni, że wygrywa wersja Karol, ta ostatnia, że jest najładniejsza i to ona ma zaszczyt napisania tego wszystkiego na kłódce.
Tak.
Tylko że sytuacja wygląda tak, że chyba Potrzebujemy dodatkowych funduszy na zapas roczny dla Karol Bibułek. Znaleźliśmy dla siebie miejsce na takiej platformie, tam na dole. Tak to wygląda, tutaj jest mnóstwo tego, ale pokażę wam jeszcze, jak wygląda dzisiaj Seul. Albo wam nie pokażę, ponieważ w sumie w kamerze widać więcej niż na żywo, ale to jest taka mgła. Jest tak gorąco i to widać. Całe miasto jest białe z tej perspektywy, ale to co najważniejsze, wieszamy naszą kłódkę tutaj na dole. K A C.
Tak. Jako jeden z największych fanów pizzy dzisiaj nie mogło zabraknąć jednej rzeczy, czyli pizzy. Więc jak zgodnie z tradycją chyba moją, jak u mnie w rodzinie jest na pożegnanie zawsze była pizza, więc dzisiaj też mamy i pizzę. Tak się prezentują nasze pizze. Karol wybrała prosciutto z rukolą, ja wybrałem samo prosciutto, a Ann ma margaritę, tak? Tak. Tak, najzwyklejszą margaritę. O, jebusejo, nie mam czasu.
<laughs> Chris, co się dzieje?
Co się dzieje? Dokończam pakowanie wszystkiego. Jak możecie zauważyć, moja walizka jest już prawie gotowa.
Prawie.
Prawie. Więc, um, wish me luck. Hejka.
Znajdujemy się na lotnisku.
Ja lecę z walizką.
Tak, jedziemy pod górę, ale niestety grawitacja działa. Więc Chris musi w takiej pozycji trzymać walizkę.
Dosłownie. Prawie się wywalił na Ann, na moją drugą walizkę.
Która jest tu.
Dosłownie mnie wywaliło do tyłu.
Muszę ci powiedzieć, wyglądasz tak bardzo devastated, że ja nie wiem, o co chodzi.
Kto by się spodziewał.
Znaczy, że sugerujesz, że masz nadbagaż?
Się cicho. No, tak, tak wygląda napis po katarsku. Nie wiem, jaki jest język w Katarze. To jest po koreańsku. Idziemy do bramki J dwadzieścia cztery.
Dobrze, Kadzia.
Kazia. Najlepsze jest to, że bram, bram, znaczy to jest chod, chodnik ruchomy, który, dzięki któremu się można szybciej przedostać.
Chodnik.
Pan teraz to właśnie odkurza, czyści, myje, konserwuje.
Pani właściwie chyba.
Pani. Osoba się tym zajmująca. Ja już chyba mam dosyć. Ja już chcę wracać do domu. Idziemy na Hongdae.
<laughs> A takiego domu.
No.
Mamy odloty. Uwaga. Będzie najważniejszy element każdej podróży na lotnisko. Trzeba sprawdzić bagaż. Najpierw walizka numer jeden.
Idealnie. Mamy idealnie. Słuchajcie, mamy idealnie.
Dobra, to teraz walizka numer dwa. Tutaj mogą się zacząć schody.
Tu się mogą zacząć schody.
trzysta gram.
Widzimy się za chwilę.
Widzimy się za chwilę, tak.
Coś mi nie pasowało. Chris, co się stało?
Nie wiem, to chyba... Moja wina.
Idziemy na Bogdan zapytał.
Moja... Ja wam to chyba zademonstruję. Dzisiaj jest pierwszy, dwudziesta trzecia trzydzieści cztery. Jesteśmy na lotnisku w Incheon. Podchodzę sobie do okienka, dostaję opaskę. Dostaję już wszystko, mam wszystko. I pani mi nagle mówi, can you show me your ticket, because the data is wrong. I patrzy na mój bilet. I ja mówię, to się chyba nie dzieje. Ona mi, bo pani powiedziała mi, że your flight is tomorrow. I mean, like today from now. And I was like, co? I się, logu, i się, i się zacząłem logować na, na swój, na swój <laughs> bilet online, bo coś, coś, coś tu mi nie gra. I piszę jakby, że lot jest trzeciego, nie drugiego. <laughs> Ja chyba... Ja chyba wychodzę.
No wychodzi.
<laughs> Ale mina pani była bezcenna. Powiem wam tyle. Zaakcepto- mam chyba wagę w rękach, zaakceptowali mi bagaż bez problemu.
Co z tego?
Słuchajcie, ta sytuacja jest jeszcze lepsza.
Jako dwóch kierowców chyba mieliśmy najzabawniejszą sytuację, która występuje tylko w K-dramach. I to chyba cały ten dzisiejszy wieczór jest jak z K-dramy po prostu. Ja czekam na jakiś, nie wiem, meteoryt.
Zacznijmy od tego, że z ograniczeniem do stu pan jechał sto osiemdziesiąt, więc zamiast godzinę jechaliśmy pół.
Tak, po prostu. Ja mu aż dam opinię pięć gwiazdek, to czekajcie się.
Pięć gwiazdek do tego pana, ale jak już dojechaliśmy tutaj, pod nasz dom prawie, raczej pod ulicę pod naszym domem, to nagle na przejeździe stała inna taksówka, która nam zatarasowała drogę.
No i tutaj się zaczyna już najciekawsza, najciekawszy part, no bo pan uparcie zaczął trąbić. Wiadomo, trąbienie ustąp, ustąp miejsce do zjazdu. Ale drugi pan był też uparty i się nie przesunął.
I się nie przesunął.
I naszemu taksówkarzowi chyba puściły nerwy.
Oj, bardzo mu puściły nerwy.
I pierw spuścił okno i zaczął, bo powiedział mu, żeby się przesunął.
To nie pomogło oczywiście.
To nie pomogło, więc wyszedł z samochodu i zaczął krzyczeć. Bardzo wulgarnie zaczął krzyczeć.
Bardzo niecenzuralne słowa, wyzwiska.
Bardzo, bardzo. Do, do tego stopnia, że się zaczęli kłócić tam już chyba w trzech.
Tak, dokładnie. Ktoś zaczął, wyszedł z restauracji, zaczął nagrywać.
Tak, zaczęli to tak.
My siedzieliśmy z takimi oczami, po prostu chyba już nawet nie oddychaliśmy w tej taksówce.
Tak. I potem pan jakby uznał, że mu się przesunie, więc siadł z powrotem do środka i się cofnął i czekał.
A, a druga taksówka zamiast ustąpić mu miejsce, zatarasowała cały wjazd.
Zatarasowała całkiem.
Cały wjazd. I wtedy pan już jak jakiś ultimate boss wyszedł z tego samochodu i już poleciała taka wiązanka, taka wiązanka, że ja po prostu byłem...
On już wybuchł. Tak. My nie wiedzieliśmy, czy e, uciekać, śmiać się, czy nagrywać.
Tak, trzy rzeczy naraz jednocześnie, więc...
<laughs> Ale potem tamta taksówka odjechała, pan wsiadł do naszej i po prostu wszyscy wybuchliśmy śmiechem.
Tak po prostu, jak gdyby nigdy nie.
Jak gdyby nigdy nic, więc jesteśmy w domu.
My jesteśmy w domu.
Tomorrow for sure.
Widzisz to?
J dwadzieścia cztery, J trzydzieści pięć. Tutaj jest. Ludzie, widzimy to, mamy Dohę.
Wydaje mi się, że już widziałam tę liczbę.
Same wczoraj, nie?
Mhm. Chodź zobaczymy, czy pan już odkurzył taśmę.
To odkurzył. Słuchajcie, to jest update. Jesteśmy tu chyba już codziennie pomału. Uh, widocznie tak się stęskniliśmy wczoraj za Incheon, że już no, gotowi, no.
Kolejka już stoi.
Kolejka już stoi i madre mia. Madre mia.
Co się stało, Chris?
A możesz to nagrać?
Okej. Kolejka jest dość długa.
Fenomenalna.
Raczej was nie zdziwi, jak powiem, że mamy sytuację podbramkową i że za chwilę zaraz coś pójdzie nie tak. Bo Chris utknął w gigantycznej, gigantycznej, totalnie gigantycznej kolejce na lotnisku. Nie mamy zielonego pojęcia, dlaczego tu jest tyle ludzi i dlaczego to wszystko się przesuwa tak wolno. Siedzimy tu chyba już z półtorej godziny albo godziny, godzinę na pewno. I przez pierwsze pół godziny Chris się przesunął chyba o pięć metrów. Teraz nagle to jest szybciej i on jest w sumie następny w kolejce z tego, co widzę. Ale to nie zmienia faktu, że my za chwilę mamy dosłownie ostatni pociąg do domu. Żeby nie było takiej sytuacji jak wczoraj, że trzeba będzie, nie wiem, zamawiać taksówkę albo brać autobus nocny, który kosztuje naprawdę dużo pieniędzy. Więc y, mamy niecałe dwadzieścia minut do ostatniego pociągu. Mamy nadzieję, że Chris zdąży się odprawić, a my zdążymy się z nim pożegnać. Jak nie, to ja tam wpadam, ja tam wbijam.
Mamy to, ludzie, mamy to. Najlepsze jest to, że to była ta sama pani.
Właśnie tak się uśmiechała podejrzanie.
Tak, podejrzanie się uśmiechała, dała mi chyba miejsce przy oknie, z tego co mi powiedziała. I się powiedziała, że się o mnie martwiła.
Pa, Chris! Oj, oj, oj.
<laughs> Trzymaj się tam.
Także tak minął nasz miesiąc z Chrisem.
Tak.
Widzimy się niedługo.
Widzimy się niedługo. Do zobaczenia.